Siema fani, dzisiaj pokażę, ile mam wyświetleń. Tak, pod moimi nowymi rzeczami. Ten kanał jest zarąbisty. Znaczy, ludzie mi mówią, że jest zarąbisty. Moja ocena to osiem na dziesięć. Proszę, pomóżcie dobić tysiąc subów, bo chcę, abym był bardziej rozpoznawalny. Nie chcę sławy, chcę tylko osiągnąć swój cel. Jeśli tak, to dzięki wam będę mógł się dalej rozwijać. Będą konkursy. Mm, fani moi. Tak. Pamiętajcie o subskrypcji. Tutaj, tu. O. Tu się pojawi znaczek czerwony. Jak się uda. Dzięki fani. Tak, nara.